Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie raki. Sierpień 2022. Raki, sierpień 2022. No to póki co to jest przełożenie, więc albo przyjdzie ktoś Was prosić o pieniądze, albo Wy będziecie musieli prosić kogoś o pieniądze. Jakby duże tu w tym wszystkim nawiązanie jest jeszcze do przeszłości. Niektóre raki mogą zastanawiać się nad... no mają żal, tak, do kogoś. Duży żal o to, że finans, zobaczcie, dziesiątka denarów, siódemka mieczy. O to, że ktoś wykorzystał w przeszłości zaufanie raka i to się skończyło stratą. Ta osoba zachowała się niecnie, niegodnie, siódemka mieczy, czyli wzięła coś, nie okazała uczuć i sobie poszła. No żywcem. Zobaczcie. Mamy duże pieniądze, które zostały zabrane, odebrane. Nie było za to w odwróconym królu kielichów, nie było podziękowania, nie było uczuć. A bo to też może być tak, że po prostu rak bardzo dużo zainwestował w jakąś osobę, tak? I ta osoba okazała się totalnie niewdzięczna i sobie poszła, narka, narka, zabierając to, co zaoferował rak. No i ta sytuacja tutaj w sierpniu będzie bardzo mocno widoczna. I teraz tak, no skoro coś zostało zabrane i to dotyczy przeszłości, to ta piątka denarów, gdzie rak wyciąga rękę i mówi: daj mi, daj mi to, oddaj mi to. Wyzwanie dla raka to dziewiątka kielichów. No, moi drodzy, bawcie się, zamiast się obciążać czymś tam, co pomoże. Rycerz denarów. No znowu jest. Zobaczcie. Bazujecie na takiej energii osoby, która musi o coś żebrać i prosić. No, Daj mi, bo mi brakuje, nie odrzucaj mnie. To jest baza waszego postępowania. Takie poczucie bycia na szarym końcu kolejki. Z buław jest radą. Korzystaj z nowego, coś nowego tutaj. Ja bym powiedziała, że właśnie, skoro bazą jakby tu na czym stoicie jest ta piątka denarów, to poczucie takiego odrzucenia, takiej jakby tego, że no, jest się samotnym na świecie i nikogo nie ma. To, że trzeba kogoś o coś prosić. A rada jest as buław. No, skorzystaj z nowych możliwości, z nowych okazji. No tylko pytanie, czy rak chce to zrobić, dlatego że z kolei tu to, o czym się myśli, no to jest odwrócona trójka buław. No nie pójdę w to nowe, nie sięgnę po to nowe, nie skorzystam z nowych możliwości, opcji. No wiadomo, że ani ja, ani karty tutaj za nikogo nie zdecydują, ale może chociaż no dobrze byłoby przemyśleć, że jest jednak nowa możliwość rozwiązania całej sytuacji. Nie trzeba cały czas bazować właśnie oj, ja to biedny, biedna, taka odrzucona, muszę prosić, muszę żebrać, muszę chodzić. Jest jakiś sposób, żeby zupełnie z inną twarzą wyjść z całej sytuacji. Ale wiecie co, no boicie się tutaj, żeby się też coś nie wydało. Odwrócony księżyc, nie? Coś zyskałoby światło dzienne. A może to właśnie, a może właśnie taki jest plan raka. Może taki jest plan.
Ale to aż mi się nie chce wierzyć, że aż taki jest plan. Bo wy jesteście w odwróconym rycerzu mieczy. No, odwrócony rycerz mieczy zawsze ma plan. No, chaotyczny, okej, co prawda, <coughs> ale jednak plan ma. Więc może to i jest słuszne z drugiej strony. Nie pokazywać tego, co się ma, tylko pójść takim torem, no, że ja muszę prosić, że ja wyciągam rękę do kogoś po coś. Może to jest właśnie plan. Może to jest ten plan, który będzie miał za zadanie stworzenie czegoś nowego. No, dziwne te karty. Co pomaga? Rycerz denarów. No może być to osoba spod znaku byka, panny lub koziorożca. Czyli w tym całym planie może taka osoba pomóc. Ale też to z kolei jest takie konsekwentne działanie. Skoro się już powiedziało A, no to trzeba dalej kontynuować. Nie wycofywać się. Z czego? Z tego planu w Rycerzu Mieczy? Ale otoczenie pokazane jest, że ma o coś żal do Was. Czegoś Wasze otoczenie żałuje. Wasze otoczenie żyje przeszłością, tkwi w przeszłości. Marzy, żeby było tak jak kiedyś. Piątka kielichów. Jest jakiś żal do Was. Ale poplątanie z pogmatwaniem. Dobra, dlaczego radą jest as buław? Może się coś rozjaśni. No, radą jest as buław, czyli to nowe weź, ale tu jest dwójka mieczy, czyli nie widzicie, raki, nowej możliwości. Krótko mówiąc. Wolicie udawać, że czegoś nie widzicie lub boicie się, że się wyda. O. Dobra. Dlaczego wyzwaniem jest dziewiątka kielichów? No bo to jest bardzo dobra karta. Mamy tu progres, dziewiątka, dziesiątka, tak? W środku miesiąca taka karta pogodzenia, zgody, ustalenia. Ty robisz to, ja robię tamto. Nikt nikogo nie odrzuca, nikt się nie czuje źle. No można, można.
Więc mamy dziewiątkę. Dziewiątka kielichów, bardzo sympatyczna karta, karta obfitości, zabawy, a tu no, wyzwaniem dla Was jest karta luzu. No, wrzuć trochę raku na luz. Giermek monet. Wrzuć na luz, jeśli chodzi o jakieś dziecko. Dobra. Dlaczego piątka denarów? Tu jest jakiś niedobór, jeśli chodzi o, bazujecie, niedobór, jeśli chodzi o jakieś nowe możliwości finansowe. As denarów. To też może być tak, że na przykład ktoś prosi o, ktoś nie ma pracy, nie? I prosi o pracę, ale tak naprawdę to wcale nie chce pójść do tej nowej pracy. Lub też prosi o pieniądze, a w asie denarów ma możliwości finansowe. Stąd w tym odwróconym rycerzu mieczy ten dziwny plan wasz, którego nie chcecie ujawnić. Dlaczego dziesiątka kielichów? Bo ósemka kielichów. Bo można być stabilnym emocjonalnie, są takie możliwości, pod warunkiem, że człowiek gdzieś pójdzie, a zostawi za sobą problemy, kłótnie, niesnaski, przeszłość i ten ruch może spowodować właśnie takie poczucie emocjonalnej stabilizacji. I ta radość w związku z jakimś dzieckiem może wiązać się właśnie z takim krokiem do przodu. Nie wiem, o czym mówię, ale mówię. No i trójka buław, bo trójka kielichów. To może być też, no znowu też kwestia jakiegoś wyjazdu. O, może ktoś udaje, że nie ma pieniędzy na jakiś wyjazd na wakacje. Może być to związane z jakimś dzieckiem, czyli w takich sytuacjach na przykład, że jedna osoba wychowuje dziecko sama, udaje, że nie ma pieniędzy, żeby pojechać z dzieckiem na wakacje, A generalnie jest to jakiś plan, tak? Związany z tym wszystkim. Nie ma pójścia w nowe, bo nie chcecie jakichś nowych możliwości, opcji wykorzystać, bo tak naprawdę to cieszy Was ta sytuacja, która jest. Dawno nie miałam już takiego poplątanego czytania. Dawno. Ja myślę, że kluczem do tego wszystkiego to jest to. Ten odwrócony rycerz mieczy to jest Wasza energia, czyli to jest plan, ale to jest pokrętny plan. Plan, który ma za zadanie pokazanie raka w takim innym świetle, to znaczy z mniejszymi możliwościami, z mniejszym budżetem, z takiej biednej strony, zahukanej, a tak naprawdę to jest wykombinowany plan, który ma służyć osiągnięciu czegoś nowego i rak chce, tak, tu rada, wynik, no jest to nowe do osiągnięcia. Więc nie robiąc bardzo nic zgodnie z tym planem, rak przez to, że wdraża ten plan, to osiąga coś nowego dla siebie. Znaczy ogólnie dla siebie, tak, no to co chce, o, to co chce. I dlatego jest taki lęk, strach, żeby się nie wydało, żeby się nie ujawniło. Ja myślę, że po prostu rak w stosownym momencie ujawni to, co było prawdziwym celem tego zawiłego planu. Bo skoro odwrócony rycerz mieczy jako zawiły plan, to nic dziwnego, że ja nie mam trudności z odgadnięciem właśnie wszystkich zawiłości i niuansów tego planu, no bo z definicji jest to plan zawiły. No moi drodzy, jeśli tu pada pytanie, czy ten plan się powiedzie, tak, powiedzie się. Uda się go zrealizować. Konsekwencją, czyli jeśli to wymyśliliście, tego maga macie z przeszłości jakiś czas temu, miesiąc, dwa, trzy, to konsekwentnie działajcie, ten plan się powiedzie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.